Bardzo wysoko zawiesił mi poprzeczkę, tym bardziej bardzo dziękuję mu za zaufanie. On nie wybrał mnie zjazd, natomiast, natomiast moją kandydaturę zgłosił właśnie, właśnie kolega Ziemowit, za co bardzo serdecznie dziękuję.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Młodzieży Wszechpolskiej, której tematem przewodnim jest, są obchody związane z stuleciem naszej organizacji. Obchody te rozpoczęły się już kilka miesięcy temu, kiedy to były organizowane debaty naukowe o szerokiej tematyce. Natomiast finał tych obchodów odbył się w sobotę w Warszawie, gdzie był zorganizowany ogólnopolski zjazd, podczas którego zostały wybrane nowe władze naszej organizacji. Ze mną jest kolega Mateusz, Mateusz Lewicki, członek zarządu głównego, oraz Marcin Kowalski, którego, któremu oddaję głos.
Szanowni Państwo, nazywam się Marcin Kowalski, tak jak już zostało powiedziane, i od już drugą dobę mam zaszczyt sprawować funkcję prezesa Młodzieży Wszechpolskiej. Podczas zjazdu, o którym wspominała koleżanka Justyna, odbyła się również część wyborcza, podczas której szanowne, szanowne koleżeństwo powierzyło mi zaszczyt i wielką dumę sprawowania tej misji funkcji prezesa Zarządu Głównego Młodzieży Wszechpolskiej. To wielki zaszczyt, ale i wielka odpowiedzialność, duża dziedzictwo pokoleń, które za nami idzie, które było znakomicie widoczne właśnie na tym zjeździe. To jest to, co mogliśmy poczuć, ta, ta presja, która wynika z tylu wielu wybitnych osobowości absolwentów Młodzieży Wszechpolskiej przez całe ostatnie sto lat. Jan Mosdorf, Stanisław Piasecki, tutaj od nas z Podkarpacia, cała rodzina, cała rodzina Mireckich, e, pani Maria jeszcze żyjąca, którą mieliśmy przyjemność i zaszczyt wczoraj odwiedzić, która wybierała się do nas na zjazd, niestety nie mogła się na nim pojawić. Wiele wybitnych osobowości, wiele zasług, sto lat tradycji i to jest to, co kontynuować będziemy. Szanowni Państwo, nasza organizacja to organizacja przede wszystkim ludzi młodych, którzy kształtują się, ten nasz przedział wiekowy od czternastego do trzydziestego roku życia. Ja już rzeczywiście jestem bliżej tej górnej granicy. Naszym głównym celem jest formacja, wychowywanie w duchu wartości narodowych, w duchu wartości katolickich przyszłych liderów życia społeczno-politycznego w Polsce. O tej formacji za chwilę kolega Mateusz Lewicki, który również wszedł, do, wszedł w skład zarządu głównego i właśnie w ramach zarządu głównego za formację będzie odpowiadał. Jesteśmy dzisiaj tutaj w Rzeszowie, w mieście, w którym mieszkam na co dzień.
Myślę, że to jest dobre, dobre miejsce na taką, na taką również, również konferencję. Przez cztery lata wcześniej byłem prezesem Okręgu Podkarpackiego. No, z większością z Państwa miałem okazję chociażby w tej formie zdalnej się widywać. Zostaję, zostaję tutaj na miejscu, więc, więc myślę, że to Centrum Życia Wszechpolskiego, no, które naturalnie, jak dla każdej dużej, ogólnopolskiej, kilkusetosobowej organizacji będzie w Warszawie, ale myślę, że, że pewne akcenty będziemy mogli zaobserwować również tutaj. Myślę, że to jest też duży, duży zaszczyt dla naszego, dla naszego województwa. Mieliśmy wcześniej jednego wiceprezesa, kolegę Bogusława Tofilskiego, dalej z nami związanego, był z nami na zjeździe i teraz udało się, że na nasze Podkarpacie spłynęła również prezesura naszej, naszej organizacji. Nie ustaniemy w walce, powiedziałem o tych wyzwaniach wewnętrznych, o formacji, nie ustaniemy również w walce zewnętrznej, w tej formacji zewnętrznej, jak to często mówię, będziemy jako Młodzież Wszechpolska odpowiadać na bieżące wyzwania życia społeczno-politycznego w naszym kraju, tak jak to robimy, robimy niezmiennie na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat. Myślę, że będzie o nas jeszcze nie raz głośno. Poproszę, zanim pytania, poproszę jeszcze kolegę Mateusza Lewickiego o celach, zadaniach Wydziału Formacyjnego na najbliższe dwa lata.
Tak, szanowni Państwo, dziękuję Marcinie. Ogromna nobilitacja dla Podkarpacia, ogromna nobilitacja głównie z tego względu, że chyba pierwszy raz w historii Młodzieży Wszechpolskiej prezes jest rodem właśnie z Podkarpacia, uwzględniając nawet te czasy przedwojenne. Skoro została już tutaj przywołana formacja, czuję się zobligowany do tego, aby delikatnym wstępem napomnieć na temat powstania samego Związku Akademickiego Młodzież Wszechpolska. Otóż nie powstał on z próżni, wyewoluował on z Narodowego Zjednoczenia Młodzieży Akademickiej rokiem tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, tym samym ogłaszając swoją deklarację ideową, za którą odpowiedzialny był Jan Rembieliński, czyli pierwszy prezes naszej organizacji. I tak to sto lat minęło. sto lat minęło w warunkach działalności, stule-, działalności studenckiej, sto lat minęło w warunkach, e, w warunkach walki z okupantem sowieckim, sto lat minęło w warunkach walki z okupantem niemieckim, sto lat minęło w warunkach reżimu komunistycznego, aż w końcu sto lat mijało i mija do tej pory po roku osiemdziesiątym dziewiątym, gdzie również organizacja zderzała się z różnymi turbulencjami. Niemniej wracając do naszych ostatnich lat. Podczas zjazdu został zaprezentowany plan strategiczny oraz nasz rozwój w przeciągu ostatnich lat. Podczas zjazdu zostało zaprzysiężone kolejne kilkadziesiąt działaczy. W związku z tym to tylko obrazuje fakt, że nie stoimy, na, nie stoimy w miejscu, tylko cały czas staramy się posuwać do przodu. Rozwój Młodzieży Wszechpolskiej w ostatnich latach to przede wszystkim Rozwój na gruncie finansowym, rozwój na gruncie formacyjnym, chociażby kolejne, kolejne kanony lektur, chociażby wykorzystanie nowych technologii, które pozwalają nam rozprzestrzeniać myśl narodową nie tylko na naszych spotkaniach formacyjnych, ale również na kanałach internetowych, dzięki którym mamy, mamy dostęp do rozmów, do rozmów, do wymiany myśli z osobami albo nam zbliżonymi światopoglądowo, albo z osobami, które stoją na antypodach, jeśli chodzi o światopogląd. E, oraz plan strategiczny. Plan strategiczny na najbliższe pięć lat. Najbliższe pięć lat, które poniekąd dla organizacji będą kluczowe. Kluczowe z tego względu, że będzie dokonywała się pewna zmiana pokoleniowa i my to kolejne pokolenie będziemy chcieli w pełni przygotować. W związku z tym tak naprawdę od początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pojawiły się, e, pojawiły się działania związane z stworzeniem planu strategicznego, w których miałem okazję e, jako delegat zarządu głównego brać udział. Co można o tym planie powiedzieć? Plan jest podzielony na kilka obszarów, kilka obszarów, które, w których właśnie zawarta jest formacja. Formacja jako filar, jako, jako fundament organizacji, jako, jako lepisz dla naszej idei, która pozwala wychowywać młodych działaczy w duchu narodowym. Rozwój instytucjonalny wewnętrzny, rozwój, który pozwoli nam się rozwijać wewnątrz naszej organizacji oraz zewnętrzny, tak abyśmy mogli cały czas wychodzić, trywialnie mówiąc, do ludzi. Tych obszarów jest znacznie więcej, jest ich osiem, niemniej nie o każdym będę wspominał. Ja tutaj dosłownie parę punktów operacyjnych i strategicznych z, z obszaru formacja, czyli to, co będziemy chcieli zrobić na najbliższe lata, to na pewno To na pewno wprowadzenie kolejnych kanonów lektur. Kanonów lektur, które są narzędziem do formułowania naszej myśli. Formułowania naszej myśli na różnych portalach. Tutaj ukłony w kierunku kolegów z portalu Nowy Ład, który jest tak naprawdę największym projektem po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o rozwój i ewolucję naszej myśli. Ewolucję, która ma pozwalać, aby dosto-, która ma dostosowywać naszą myśl do wymogów współczesności, do problemów współczesności. Oprócz tego będziemy na pewno starali się rozwijać pod kątem, pod kątem docierania, docierania do młodych ludzi, docierania przez kanały internetowe, przez inne, inne źródła, przez inne kanały, które pozwolą nam utrzymywać komunikację z nimi. Na sam koniec, w istocie sprawy chciałbym tylko wspomnieć, że gratuluję koledze Ziemowitowi Przebitkowskiemu czterech lat prezesury i dziękuję za zaufanie, którym mnie obdarzył przed dwóch laty, a idąc też za jego słowami, że gratuluję się na koniec, to koledze Marcinowi życzę powodzenia. Powodzenia w dalszej działalności, powodzenia powodzenia w kreowaniu właśnie tej myśli narodowej i deklaruję swoje, swoje pełne wsparcie, aby, aby ta myśl mogła być kreowana, aby ta myśl mogła się rozprzestrzeniać zgodnie właśnie ze wspomnianymi wcześniej wymogami współczesności. Czy są jakieś pytania?
Przepraszam, uzupełnię jeszcze. Pozwolę sobie uzupełnić, tak kolega Mateusz przypomniał mi o jednej bardzo ważnej rzeczy, która wypowiedziana nie została. Eee, to ja przede wszystkim powinienem tu w pierwszej kolejności podziękować koledze Ziemowitowi eee, za cztery lata prowadzenia organizacji. No, dziękowaliśmy oczywiście na zjeździe, natomiast myślę, że na tej konferencji warto, żeby to również z mojej strony wybrzmiało. Bardzo wysoko zawiesił mi poprzeczkę, tym bardziej bardzo dziękuję mu za zaufanie. On nie wybrał mnie zjazd, natomiast, natomiast moją kandydaturę zgłosił właśnie, właśnie kolega Ziemowit, za co bardzo serdecznie dziękuję. Proszę o pytania.
W którym roku obecny prezes Młodzieży Wszechpolskiej rozpoczął działalność?
Eee, ciekawa, długa i ciekawa historia, można powiedzieć, spina się ona pewną, pewną klamrą, to znaczy nasz zjazd, nasz zjazd z okazji stulecia odbył się w Centrum Konferencyjnym Bobrowiecka. Tam też w dwa tysiące trzynastym roku, w czerwcu, chyba trzynastego, odbył się kongres założycielski Ruchu Narodowego i to na tym kongresie, od tego kongresu zaczęły się moje, moja realna współpraca, już nie tylko poprzez uczestnictwo w marszach, wydarzeniach, ale współpraca ze strukturami najpierw właśnie tworzącego się Ruchu Narodowego, który wtedy opierał się o działaczy Młodzieży Wszechpolskiej, a niedługo później właśnie w samej, w samej, w samej młodzieży, Młodzieży Wszechpolskiej. Więc jest to już łącznie dziewięć lat. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na pewno jeszcze nie raz tutaj z tego rynku będę miał okazję przedstawiać ważne stanowiska naszej organizacji.